Widz zostawia łapkę w dół, też widz.
Bardzo cię przepraszam, już nie będę.
Zastanawialiście się kiedyś, czy przetrwalibyście ze swoją żoną, dziewczyną, chłopakiem albo sąsiadem w świecie pełnym potworów? Może nie każdy z was będzie biegał z płonącym mieczem, ale pewnie warto wybrać do współpracy kogoś, kto potrafi zadbać o siebie. Taki scenariusz możecie sprawdzić w grze Age of Darkness Final Stand, która wczoraj opuściła wczesny dostęp na Steamie. Od teraz pełna wersja gry zawiera też tryb kooperacji, który pozwala dwóm graczom wspólnie bronić się przed potworami na jednej mapie. I to właśnie dzisiaj zobaczycie. Zaprosiłem do wspólnej przygody moją żonę, żeby mieć pewność, że na pewno nie zginę. Bo jak wiemy, ona radzi sobie lepiej ode mnie w grach. Jednak żeby nie było za łatwo, zagramy bez możliwości zatrzymania rozgrywki. Na wszystkie pojawiające się problemy będziemy musieli reagować błyskawicznie. Biją ci budynki, biją ci budynki nad bazą, nad bazą, nad bazą.
O! Widzę!
Naszym zadaniem jest przetrwanie 12 dni. Wtedy nastąpi ostatni potężny atak. I to nie jeden. Już teraz możecie obstawiać w komentarzu, czy uda nam się przetrwać do końca. A jeśli po obejrzeniu tego filmu będziecie chcieli kupić tę grę, to możecie to zrobić, korzystając z mojego linku, który znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. Tak, moi drodzy, to co oglądacie to materiał sponsorowany. Ogólnie Age of Darkness od czasu pojawienia się we wczesnym dostępie przeszło długą drogę. Początkowo dostępny był tylko tryb przetrwania z jednym bohaterem. Obecnie gra posiada kampanię składającą się z 3 aktów, 6 bohaterów do wyboru podczas rozgrywki w trybie przetrwania, pełno unikalnych jednostek i przede wszystkim tryb kooperacji, który będziecie dzisiaj oglądać. W każdym razie przed rozpoczęciem rozgrywki musieliśmy wybrać swoich bohaterów. Padło na takich, którzy nawet byli do nas trochę podobni. Dlatego grałem jako Edwin, który macha na prawo i lewo płonącym mieczem. Moja żona wybrała natomiast Aurelię, która potrafiła wywoływać w sojuszniczych jednostkach furię, zwiększając obrażenia. I gdy już każdy wiedział, co ma robić, można było rozpocząć ten mecz. Oczywiście zaczynaliśmy obok siebie, ale mieliśmy osobne bazy, których trzeba bronić. W pierwszej kolejności rozpoczęliśmy odkrywanie mapy, co dość szybko doprowadziło do mojego narzekania. Ja mam bardzo beznadziejnie kamień ustawiony. Oczywiście mapy są tu generowane losowo. Tymczasem moja żona musiała mnie dobijać.
Mam bardzo dużo kamienia po swojej stronie.
Wiecie, tak naprawdę to nie ma znaczenia, gdzie ktoś znajdzie surowce, bo każdy z graczy może tam budować. W każdym razie, po pierwszym płaczu wysłałem mojego bohatera na przeciwników, aby mógł zdobyć trochę doświadczenia. W międzyczasie stawiałem pierwsze domy, by zwiększyć przychód złota. Moja żona też starała się wzmocnić swoją bohaterkę, wysyłając ją prosto w grupę wrogów. W końcu wypadało postawić tartak, aby zacząć zbierać surowce. Szczególnie gdy odkryłem, że moja żona szybciej się rozwija. Dobra, jak tam ci idzie? Ty już masz 4 domki, jaka ty bogata jesteś. Niestety po chwili odkryliśmy elitarny koszmar, czyli miejsce, w którym co noc miał pojawiać się trudny do pokonania przeciwnik. Tak, dobra, nad nami jest.
Dobra, widzę, nad nami.
A tu woda jest, tu dużo...
O kurde, ile tu jest... Tu już są takie te latające dziwactwa. Niestety część przeciwników poszła za moimi jednostkami i już pierwszego dnia zrobił się mały problem. Tymczasem moja żona zamiast mi pomagać, wolała zastanawiać się, gdzie postawić tartak. Na szczęście poradziłem sobie bez mojej sojuszniczki. Po wszystkim mogłem ponownie wysłać bohatera na południe, by zbierał tam doświadczenie. Co prawda trzeba było uważać, bo zbliżała się noc, podczas której potwory miały być silniejsze. Przynajmniej przed końcem pierwszego dnia mój bohater wbił drugi poziom i tym samym odblokował jedną ze swoich umiejętności. Da, poziom drugi odblokowałem. Jak tam twoja?
Mam nadzieję, że przed nocą się uda zdobyć. <laughs>
No, koleżance jeszcze trochę brakowało do kolejnego poziomu. Poza tym i tak ważniejsze było odkrywanie mapy.
Tu jest bardzo dużo drewna i zamknięta przestrzeń.
Chcąc nie chcąc, musiałem w końcu postawić kamieniołom na tych słabych złożach. W międzyczasie moja żona zrozumiała, że ekspienie bohatera to nie są proste rzeczy.
Kurczę.
Co?
Nie mogę wbić poziomu.
Mimo wszystko jeszcze tej samej nocy jej bohaterka zdobyła drugi poziom. Sam w międzyczasie pilnowałem, by mój bohater głupio nie zginął. Granie bez pauzy miało ten minus, że skupiając się za bardzo na walce, olewaliśmy rozbudowę bazy i surowce trochę zalegały w magazynie. Chwilę później zaczął się nowy dzień, więc starałem się znów mocniej eksplorować mapę i stawiać nowe budynki produkcyjne. W pewnym momencie znalazłem nawet żelazo, ale obecnie było tu za dużo wrogów. Poza tym w pierwszej kolejności wypadało postawić warsztat stolarski, gdzie odblokowuje się nowe budynki. Natomiast moja żona zaczęła stawiać pierwsze fortyfikacje obronne.
Ojejku, mam maks drewna. Co mogę za drewno zrobić? To już chyba zacznę sobie tutaj robić jakiś ten malutki przyczółek, wiesz?
Na razie mogliśmy robić tylko zwykłe drewniane umocnienia, bo lepsze mury trzeba odblokować w warsztacie. Przy okazji moja sojuszniczka kradła mi złoża kamienia. W końcu wypadało też zrobić koszary, żeby rekrutować dodatkowe jednostki. Szczególnie, że trzeciej nocy miał nastąpić pierwszy atak na nasze bazy. Dlatego moja żona zaczęła szybko robić nowych kultystów. Tymczasem ja dopiero wybierałem miejsce pod koszary. Przynajmniej miałem wieżyczkę, na którą mogłem wysyłać łuczniczki. Co akurat było dobrym pomysłem, bo po chwili pojawiły się tam potwory, których należało się szybko pozbyć. Następnie naprawiłem budynki, żeby nie zostały zniszczone przy kolejnym ataku. Moja sojuszniczka też musiała bronić swojej strony przed pojedynczymi wrogami. Nie tylko w jednym miejscu. Straciłeśmy gdzieś żołnierza. Biją ci budynki, biją ci budynki nad bazą, nad bazą, nad bazą.
<gasps> O! Widzę!
Niestety jeden z domów został zniszczony, zanim udało się tu dobiec jednostkami. Mimo wszystko po chwili był już spokój. Przynajmniej wiedzieliśmy na przyszłość, że warto się tu zamurować. W międzyczasie uznałem, że warto odblokować budynki dające dodatkowe światło. Najważniejsze, że udało się przetrwać kolejną noc. A to oznaczało, że za 4 minuty nastąpi pierwszy poważny atak, który miał nadejść z prawej strony, więc moja żona od razu zaczęła przygotowywać tu obronę. Sam jeszcze tam nie podchodziłem, bo wolałem zwiedzać mapę, ale na ten moment potrzebowałem więcej żołnierzy. Przy okazji odblokowałem już wieżę z płomieniami, więc zacząłem je stawiać, aby na stałe odsłonić mapę w kilku miejscach. Tymczasem moja żona wyszła bohaterką z bazy, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądać trasa naszych wrogów.
Szczerze, nie mam pojęcia, jak koszmary będą szły.
Tam jest ważny punkt, nie idź tam dalej, bo to możesz zginąć. Ostatecznie i tak za chwilę mieliśmy przekonać się, jak pójdzie ten atak. Gdy nastąpiła noc, jeden z kryształów znajdujących się na mapie pękł i wyleciało z niego pełno potworów. Lecą tak od dołu jakby. Poza samym atakiem te specjalne noce dawały nam losowe minusy, jak na przykład katalizator obrażeń, który powodował, że nasze budynki w momencie zniszczenia mogły zranić pobliskich żołnierzy. Niestety patrząc na minimapę wydawało się, że atak ma nastąpić z innej strony niż zakładaliśmy.
W dół, w dół, w dół.
Moja żona miała tu pełno mgły, więc zbudowałem wieżę z płomieniem. I wtedy rzeczywiście okazało się, że wrogowie atakowali od dołu. Na szczęście bohaterka mojej sojuszniczki wbiła nowy poziom, więc można było wykorzystać specjalną bombę, która zadawała obrażenia obszarowe. Sam również przysłałem tu swojego bohatera. Dobra, weź wyjdź, podpal swój miecz. Ja pierdzielaj! Ten pierwszy atak nie był aż tak straszny i szybko zostało mniej niż 200 wrogów do pokonania. Prawda jest taka, że ci kultyści bardzo mocno bili naszych przeciwników. Dobra jest, no już to prawie wybronione. Doszło do tego, że zaczęliśmy uczyć się liczenia od tyłu. No zostało 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5.
5, 6.
W końcu zostało tylko 3 wrogów czających się we mgle, więc można było na spokojnie wszystko odbudować. W międzyczasie uznałem, że warto ulepszyć moje jednostki wykorzystując surowce, więc w pierwszej kolejności zwiększyłem obrażenia zadawane przez łuczniczki i stawiałem kolejne domy, żeby zarabiać jak najwięcej złota. Ta noc musiała być bardzo wyczerpująca, bo moja żona miała dziwne pomysły.
Przynieś tu swoich widzów. <laughs> Przynieś tu swoje wojsko, to pójdziemy na dwie nagrody rano.
A propos nagród, to po każdej udanej obronie można wybrać jedno z 3 błogosławieństw. Moja żona wybrała przyspieszenie czasu budowy, natomiast ja skusiłem się na błogosławieństwo, które mogło wskrzeszać wrogów jako sojuszników na 20 sekund. Teraz w teorii mieliśmy spokój przez kilka dni. W teorii.
O kurde, o kurde. Łuczniczki, łuczniczki.
Co się dzieje?
Koszmary przyszły im pod drzwi.
Jednak w zasadzie wystarczyło rekrutować jeszcze więcej jednostek i stawiać wieżyczki z łuczniczkami, żeby pilnować każdego miejsca. Kolejnym planem było połączenie sił, by zdobyć nagrody za pokonanie wrogów w tych okręgach. Na szczęście kultyści mojej żony byli naprawdę mocni, bo pozbywali się każdego przeciwnika w kilka sekund. Niestety trzeba było uważać na te strzelające potwory, które potrafiły błyskawicznie pokonać wielu żołnierzy. Co gorsza, po chwili większość kultystów padła i trzeba było stąd uciekać. Jednak wrogowie nie odpuszczali i podchodzili coraz bliżej. Uważaj, uważaj, uciekaj bohaterką! Gdyby nie ja, to mogło skończyć się tragicznie. Przynajmniej wspólnie z moimi żołnierzami udało się pokonać tego potwora. Na północy naszej bazie przyglądał się elitarny topornik, z którym jeszcze nie mogliśmy nic zrobić. Tyle dobrego, że te zwykłe ataki pojedynczych potworów nie były dla nas problemem.
A gdy nadszedł dzień, znów wróciliśmy na południe, by zdobyć surowce, pokonując przy okazji pozostałych wrogów. Za zajęcie pierwszego punktu dostaliśmy dodatkowych żołnierzy. Po chwili przejęliśmy drugi punkt i znów dostaliśmy jednostki. Zwiedzając mapę, odkrywaliśmy kolejne złoża żelaza, z którym w końcu trzeba było coś zrobić.
A, bo my musimy żelazo, żeby na kolejny.
No musimy, bo nie zrobisz obozu, znaczy kolejnego warsztatu bez żelaza, musisz. Jednak w pierwszej kolejności dorobiłem więcej wieżyczek dających światło, żeby wrogowie nie pojawiali się przy bazie. Przy okazji, gdy nadeszła noc, mogliśmy w końcu pozbyć się tego elitarnego przeciwnika, żeby móc się tu rozwijać. Przy takiej armii kolega nie mógł za długo wytrzymać. Dawaj, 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 dobra, masz połowę życia, zaraz padnie. Super. Po wszystkim zaklepałem ten teren dla siebie i zacząłem rozwijać się w górę. Przynajmniej mogłem w końcu pozyskiwać żelazo. I ogólnie było to dobre miejsce, by zrobić tu większą obronę. Moja żona tak już się wprawiła, że dalej biegała samą bohaterką po mapie i pokonywała kolejne grupy wrogów. I nawet udało jej się wbić poziom. Taka widzę harda jesteś.
<laughs> Wiedziałam, że mam blisko poziom, wiesz?
W międzyczasie chciałem postawić wieżę obserwacyjną, która pokazuje, skąd nadejdzie kolejny atak. Gdy pojawiła się następna noc, rzuciliśmy się na kolejnego elitarnego przeciwnika, który nie miał za wiele do gadania.
<laughs>
Jak to traci życie?
Ładna szajba weszła, co?
Później dalej rozwijaliśmy swoją obronę w różnych miejscach, żeby nie dać się zaskoczyć. Niestety siódmego dnia znów trzeba było szykować się na ciężką noc. Szczególnie, że tym razem mieliśmy zostać zaatakowani z dwóch stron. Na szczęście wieża obserwacyjna trochę nam pomogła. I co nam powie? Od tej twojej strony, co ostatnio cię atakowali, idzie i od góry... O, tutaj. Dobra, to ja tu się będę musiał przyszykować.
Dobra, to ja biorę swoją, ty swoją, co nie?
Tak, to ja biorę górę, ty bierzesz dół. Oczywiście starałem się zbudować w tym miejscu pełno murów. Natomiast moja żona wciskała u siebie jeszcze więcej balist. Po chwili zaczynała zapadać noc i już za wiele nie mogliśmy zrobić. No dobra, niby zdołałem zamurować to wąskie przejście, gdzie akurat postawiłem kopalnię złota. I w końcu z kryształów wyleciały na nas hordy potworów. Tym razem do pokonania mieliśmy trochę ponad 1000 jednostek. Niestety w innym miejscu pojawił się strzelający potwór, na którym musiałem się skupić, żeby nie stracić żołnierzy. U mnie już atakują, a muszę się głupotami zajmować. W końcu spojrzałem, jak wygląda sytuacja na północy. I w zasadzie nie było aż tak tragicznie. A jeszcze budowałem w tym miejscu balistę. Tymczasem u mojej żony też pojawili się już wrogowie, którzy nie mieli łatwego życia. Szczególnie, że dzięki naszym błogosławieństwom czasami przeciwnicy po śmierci przechodzili na naszą stronę.
O, pojawiają mi się zombiaczki po naszej stronie. Zombiaczki atakować!
Na północy też szło mi dość dobrze, szczególnie, że mój bohater palił wszystkich wrogów. Chwilę później pokonaliśmy pozostałe potwory i przetrwaliśmy kolejną noc. W ciągu dnia dalej byliśmy rozdzieleni i odkrywaliśmy mapę. Moja żona miała już taką armię, że bez problemów radziła sobie z większymi grupami wrogów. Przejęto ważny punkt, to ty przejęłaś?
Jak chcesz, to tutaj możesz przyjść sobie trochę wziąć surowców.
Nie trzeba, ja też właśnie przejmuję punkt surowcami, poradzę sobie sam. I rzeczywiście jakoś sobie radziłem, zbierając jeszcze więcej surowców. Ogólnie na północy było jeszcze pełno terenów do odkrycia, ale zaczynało nam brakować czasu.
Tutaj ile tu jest rzeczy jeszcze do zdobywania, masakra. A wypadało jeszcze odblokować fabrykę oblężniczą. I dalej w ciągu dnia biegaliśmy po mapie, eliminując kolejne grupy wrogów. Sam wysyłałem bohatera prosto w hordy wrogów, bo dzięki swojej najlepszej umiejętności zadawał im mocne obrażenia obszarowe. I tak nam minęło kilka dni na powolnym czyszczeniu mapy i dobudowywaniu kolejnych murów. A dzięki fabryce oblężniczej mogliśmy odblokować wieże ogniowe, zadające duże obrażenia obszarowe. A jak już mówimy o obrażeniach, to armia mojej żony była naprawdę potężna. Dobra, ja pierdziule, jak ty go mordujesz, już zabity. W końcu nastąpił moment, gdy musieliśmy przygotować się do trzeciego ataku, który znów miał nastąpić z dwóch stron. Niestety z jakiegoś powodu wieżyczka obserwacyjna pokazywała nam drogę tylko jednego ataku, więc nie wiedzieliśmy, jak pójdzie ten drugi. Niby miałem jakąś obronę mniej więcej tam, gdzie mogli pojawić się przeciwnicy, więc uznałem, że bardziej się tu rozbuduję. Kilka minut później mogliśmy dowiedzieć się, czy dobrze wyczułem kierunek ataku. Na pewno moja żona była solidnie przygotowana i dzięki dwóm wieżom ogniowym bez problemu pokonywała wielu wrogów. Natomiast u mnie potwory rzeczywiście pojawiły się w miejscu, w którym przyszykowałem obronę. Ktoś tu czerpał wielką przyjemność z mordowania niewinnych stworów. Co?
<laughs> Nie są w stanie przejść.
Aż tak?
No!
To dobrze. Niestety u mnie aż tak wesoło nie było. Olbrzym przyszedł, olbrzym przyszedł, powtarzam, olbrzym u mnie przyszedł. Olbrzym to duża jednostka obszarowa, która dość szybko może pokonać bohatera. Niestety po chwili brama została zniszczona i wrogowie mogli wchodzić do środka. I co gorsze, słabo dbałem o mojego bohatera. Nie, umrze mi bohater i umarł mi bohater.
Przynieść ci tam jednostki jednak?
Jak możesz, to coś tu podeślij, wiesz? Na szczęście moja żona miała ogromną armię, która była gotowa uratować mi 4 litery. Kilkanaście sekund później ten wielki oddział wbił się prosto w olbrzyma, nic sobie nie robiąc z jego ataków. Dobra, zaraz padnie. Padł olbrzym, super. Armia mojej sojuszniczki cisnęła dalej, pokonując kolejnych wrogów. Dobra, ale nie musisz aż tak szarżować. Z tej strony już na pewno nic mi nie groziło. W zasadzie patrząc na to, co tu się działo, to czułem się totalnie niepotrzebny w tej rozgrywce. Co prawda w końcu pojawił się tu nowy olbrzym, ale tak szczerze to nie miał żadnych szans. Armia mojej żony rozprawiła się z nim błyskawicznie i kolega po prostu padł. Moja strona została całkowicie wyczyszczona. Teraz mogłem się już odbudować, zastanawiając się, gdzie jest ostatni przeciwnik. Ten jeden potwór przy życiu to akurat strzelający kolega, który atakował północną część bazy. Jednak zanim został pokonany, skończyła się noc i dostaliśmy nowe błogosławieństwa. Moja żona wybrała szybko otuchę, bojąc się, że straci jednostki, ale kolega zdążył paść. Teraz pojawił się większy problem. Za 10 minut miał nastąpić ostateczny atak. Dlatego musieliśmy naprawiać mury i ogólnie szykować się do obrony. Jeszcze musiałem sprawdzić, skąd nadejdą ataki, ale to w sumie nic trudnego, bo szły zewsząd. Spoiler alert. Będzie 5 ataków, ale do tego przejdziemy za chwilę. W pierwszej kolejności ulepszyłem obronę u góry, stawiając wieżyczkę ogniową i robiąc tu dodatkowe mury. Tymczasem moja żona, cóż, wolała zajmować się budową kolejnych farm.
No niech będzie, że jej siłą była wielka armia, więc potrzebowała żarcia na nowych ludzi. Moją siłą była obrona, a raczej zamurowywanie każdego przejścia. Chociaż jak patrzyłem na to, co robi moja żona, to sam się zastanawiałem, kto jest w tym lepszy. Gdy została nam minuta, jeszcze starałem się ulepszyć niektóre fortyfikacje, żeby dłużej wytrzymały. Zbliża się ostateczne starcie. Teraz po prostu dodawałem cokolwiek w kilku miejscach. I w końcu rozpoczęła się ostateczna bitwa. Nadchodzą, nawały! I wtedy zobaczyliśmy na minimapie 5 ataków zmierzających do naszych baz. Na szczęście ogniste wieże wraz z ognistymi pułapkami dawały sobie radę. Oboje mieliśmy te wieżyczki praktycznie w każdym miejscu i liczba wrogów dość szybko zaczęła spadać. Na dole miałem jeszcze bohatera, który również korzystał z ognia, więc i tu nie było problemu. Chociaż u mojej żony było trochę trudniej. Na dole są z dwóch miejsc atakują w tym samym momencie.
Wiem.
Jednak sam musiałem skupić się bardziej na swojej stronie. Podpal swój miecz, kolego, walcz! Z takim bohaterem nie dało się przegrać. No, o ile nie zginie. Uciekaj! W zasadzie ten ogień i mocne mury doprowadziły do tego, że liczba wrogów szybko spadała i nie musieliśmy się niczym martwić. Chociaż w niektórych miejscach dalej było niewesoło. Tam jest problem u ciebie, widzę, u góry. Przynajmniej moja strona była już czysta, a moja żona miała tylko jedno w głowie.
Możesz hajs mi wysłać?
O, pieniądze by chciała. Dzięki bazarowi mogłem wysłać całe moje ciężko zarobione złoto. Mogę ci wysłać wszystko, co mam. Całe moje pieniądze ci wysłałem.
Aż tak? Nie, bo ja nie mam tylu magazynów.
Co mnie to obchodzi? To się zmarnowały?
Pewnie tak.
Chamstwo. Ja ci 4,5 wysłałem.
To nie, to do mnie tylko 3700 doszło.
No nie, to pieniądze oddawaj, złodzieju. Cóż, to nie była udana inwestycja. W każdym razie zostało nam tylko 15 przeciwników do pokonania. Jednak dotarcie do niektórych z nich graniczyło z cudem. Jak ty to zabudowałeś, że tam się nie da przejść?
Jest bardzo dobrze zabudowane.
To jak ja mam tam podejść i ci pomóc?
Na zewnątrz.
Moja żona zaczęła usuwać niektóre mury, żebym mógł tam jakoś przejść.
A tam jeden został. Zrobić ci światło?
Poproszę. O właśnie, o jeden został. Jeden został, ale piękny ten jeden. Ale spokojnie, mój bohater go pokona. Teraz zostało jeszcze 3 delikwentów, których udało się w końcu znaleźć na dole. No dobra, tylko jednego, ale w końcu nastał świt i gra zakończyła się naszym zwycięstwem. Wyzwanie na graniu bez pauzy w koopie uważam za zakończone.
Dobra, jak tam ci poszło, powiedz mi?
Tak, na końcu możecie jeszcze sprawdzić statystyki poszczególnych graczy. Moja żona zabiła więcej koszmarów ode mnie i to niezbity dowód na to, że bez niej nie dałbym rady. Jak widać, z żoną da się coś osiągnąć. Mam nadzieję, że podobała wam się ta rozgrywka i zostawiliście już łapkę w górę. A jeśli chcecie więcej naszych wspólnych zmagań, to tu macie materiał z gry Kingdom Two Crowns, gdzie broniliśmy się przed hordami potworów. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!